Czy wiesz, że trwa właśnie Tydzień Edukacji Globalnej? Od siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada odbywa się szereg akcji nakierowanych na poszerzanie świadomości o naszym funkcjonowaniu w globalnym świecie. Hasłem tegorocznej edycji jest Działanie daje nadzieję. Razem w stronę sprawiedliwej, pokojowej i zrównoważonej przyszłości. W ramach przygotowania do tego działania ja, Paweł Paniec, wędrowny filozof, razem z Kaszubskim Uniwersytetem Ludowym dla lokalnej społeczności przygotowaliśmy projekt zatytułowany STOPklatka – Ile globalności w mojej lokalności. Projekt składał się z czterech warsztatów, w ramach których rozważaliśmy zagadnienia takie jak myślenie globalne, jak sposób naszego myślenia wpływa na nasze postrzeganie rzeczywistości i nasze działanie w niej, czym jest wspólnota i czy możliwe jest, żeby wspólnota obejmowała całą społeczność globalną, ale także czy można rozszerzyć ją na elementy środowiska, przyrody nieożywionej. Następnym tematem była tolerancja, ponieważ jest to zagadnienie wieloznaczne, odmieniane przez wiele przypadków. Zastanawialiśmy się, jak my możemy taką tolerancję przejawiać zarówno w ramach naszych lokalnych środowisk, jak i w skali całego globu. Ostatnie nasze spotkanie poświęciliśmy czemuś, co zatytułowałem Moralność globalnej wioski, czyli zasadom i sposobom naszego funkcjonowania, które umożliwiałyby nam życie jako całość, jako ludzkość, a także jak nasza planeta powinna być traktowana przez nas, żebyśmy mogli żyć z nią w harmonii i w zgodzie. Zakończywszy takie cztery spotkania, razem z uczestnikami stwierdziliśmy, że rozmowy, które odbyliśmy, były bardzo ważne, żeby uświadomić sobie, co tak naprawdę myślimy. Na podstawie tego, co widzimy, wypracowywać o wiele lepsze sposoby myślenia, działania, sposoby bycia. Gdybyście chcieli również pomyśleć, wędrując tymi czterema tropami, które wyznaczyliśmy w naszym projekcie, zachęcam, macie na to teraz tydzień, który specjalnie poświęcamy myśleniu o naszej globalności.